All right, can people see my screen?
Czy widać mój ekran? Yes.
So tell me when I should start.
Proszę łaskawie powiedzieć panu profesorowi, czy może zaczynać. Ja jestem gotowa, pan profesor.
Tak. Tak, możemy.
Yes. Yes, we can start.
Okay, good morning, everyone, and thank you very much for inviting me to give this opening address to the fourth Polish National Rare Disease Congress. I'm sure you have two very exciting days in store for you there in Krakow.
Witam Państwa serdecznie. Bardzo dziękuję za zaproszenie do uczestnictwa w czwartym Polskim Kongresie Chorób Rzadkich. Cieszę się, że przypadł mi zaszczyt wygłoszenia wykładu otwierającego. Mam nadzieję, że przed Państwem dwa niezmiernie ciekawe dni.
So I've been asked to speak to you today about the power of communities such as yours in rare disease research. And in my 15 years or so that I've been involved, mostly as a funder in rare disease research, I have to say that at least for those 15 years, research funders have recognized that the involvement of patients and patients' parents, because most of the patients are pediatric, and communities such as yours, patient organizations, the involvement of all those parties is critical to advancing clinical research in rare disease.
Przez 15 lat, kiedy pracowałem w dziedzinie badań nad chorobami rzadkimi, współpracowałem też ze sponsorami, odkryłem, jak ogromne znaczenie mają społeczności pacjenckie, a w szczególności społeczności rodziców naszych pacjentów, ponieważ w większości są to pacjenci pediatryczni i jak ważna jest ich współpraca ze sobą oraz współpraca z osobami sponsorującymi nasze badania.
And so, as I've said, research funders have recognized this critical role for patients and their communities and have been careful to integrate patients, their caregivers, and their advocacy communities into the programs they support. And I'll go on to give you a couple prominent examples of that.
Sponsorzy widzieli przez te długie lata, jak krytyczną, istotną rolę odgrywają społeczności lekarzy, opiekunów, pacjentów i ich rodziców. Były to społeczności, które również, tak jak Państwu zaraz pokażę, miały znaczny wpływ na prowadzone badania i na proces ich sponsorowania.
So one example, since we're in Europe, we'll talk about a European example. So one example is ERDERA, which is a major European Commission rare disease initiative with an estimated budget of 380 million euros over 8 years.
Jednym z przykładów jest platforma, taka współpraca europejska, partnerstwo europejskie o nazwie ERDERA, czyli jest to skrót od angielskiej nazwy Współpraca Sojusz na rzecz badań w dziedzinie chorób rzadkich, której budżet przekracza 3, 30, przepraszam bardzo, 380 milionów dolarów i zrzesza ponad 30 milionów Europejczyków, którzy zmagają się z rzadkimi chorobami. I właśnie łączy ich jeden cel: wprowadzenie, zaangażowanie najnowszych osiągnięć nauki w leczenie i badanie chorób rzadkich.
And so if we look at the mission statement for ERDERA, what we see in the mission statement is a recognition of the essential nature of patient engagement in all its activities. So it says it will empower people living with rare disease as equal partners. It will ensure that there is structured, well-resourced patient engagement in all its activities and governance, and it will provide training and mentoring so that the experience that patients and their parents and their caregivers live directly shapes the research priorities of the organization.
Między innymi jest coś takiego jak mission statement, czyli definicja misji tego stowarzyszenia, która wyraźnie stwierdza, że bardzo istotne jest dobrze ustrukturyzowane i istnienie poinformowanej społeczności pacjenckiej i rodzin pacjentów w działania tego stowarzyszenia, gdyż dzięki temu rodziny pacjentów i pacjenci zostają upodmiotowieni i to upodmiotowienie jest bardzo ważne, a ich zaangażowanie między innymi jest wspomagane mentoringiem i szkoleniami, tak aby łatwiej było określać priorytety w dziedzinie nauki.
So another example is the International Rare Diseases Research Consortium, which is abbreviated as IRDiRC. And IRDiRC is a global consortium that was founded in 2011 that was aimed at building collaborations to advance rare disease diagnostics and therapeutics. And this is taken from its website. And so its present goals are to ensure that all patients coming to medical attention with a suspected rare disease will be diagnosed within 1 year if the disease is known, that globally 1,000 new therapies for rare diseases will be approved, and finally, methodologies will be developed to assess the impact of these diagnoses and therapies on rare disease patients.
Kolejnym przykładem O zasięgu międzynarodowym jest konsorcjum o nazwie IRDIRC. To jest wydruk z ich strony internetowej. Jest to międzynarodowe konsorcjum, które chce upodmiotowić wszystkie osoby, które zmagają się z chorobą rzadką, z diagnozą choroby rzadkiej, pomagając im tym samym uzyskać odpowiednią diagnozę, opiekę oraz taką terapię, jaka jest tylko dostępna, co ważne, w ciągu jednego roku od postawienia diagnozy. Czyli rok od diagnozy to jest maksymalny czas, w ramach którego pacjent powinien dostać odpowiednie leczenie. Wszyscy pacjenci, i to jest zdefiniowane jako jeden z trzech podstawowych celów tego konsorcjum, wszyscy pacjenci z podejrzeniem choroby rzadkiej powinni być zdiagnozowani w ciągu jednego roku oraz powinni otrzymać jak najlepsze dostępne leczenie. Celem drugim jest to, że dążymy do rejestracji nowych terapii na choroby rzadkie. Jest ich, tak jak widzą Państwo, około 1000 i większość z nich jeszcze nie ma tej rejestracji, ale nad tym pracujemy. I wreszcie cel numer 3, opracowanie odpowiedniej metodologii, która będzie oceniała znaczenie diagnostyki i terapii w przypadku pacjentów z chorobami rzadkimi.
So from the very beginning, with the International Rare Diseases Research Consortium, patient advocacy organizations were included as key partners in the team. So there are three types of members of IRDiRC. There are funding organizations like government granting agencies or foundations that provide money to rare disease research. There are companies that are active in the field, and those can be from biotech or from pharma. But equally important, if not more important, are the umbrella patient advocacy organizations. So if we look at the present lineup of member organizations within IRDiRC, of 64 members of IRDiRC, 20 of them are patient communities.
I to kolejna informacja z internetowej strony IRDiRC-a. Tutaj wyraźnie widać, że społeczności pacjenckie i rodzin pacjentów stanowią jeden z trzech fundamentów tego konsorcjum.
Kogo znajdziemy w tym konsorcjum? Organizacje sponsorujące, a więc takie, które wykładają pieniądze i inwestują. W tym momencie jest to ponad 10 milionów dolarów w okresie pięcioletnich badań, dotychczas w ciągu ostatnich 5 lat badań nad chorobami rzadkimi. Oprócz tego spółki z dziedziny biotechnologicznej, technologii medycznej i farmaceutycznej, które zainwestowały jak na razie też ponad 10 milionów dolarów w ciągu ostatnich 5 lat właśnie na badania w dziedzinie chorób rzadkich. I wreszcie, co jest równie ważne, organizacje dbające o zaangażowanie pacjentów i włączenie ich w proces tworzenia jak najlepszej opieki dla pacjentami z chorobami rzadkimi i reprezentujące ich interesy. Dość, żeby wymienić, że 20 z 64 organizacji członkowskich to organizacje reprezentujące interesy pacjenta.
So patients have an important and essential voice in all the discussions that take place within IRDiRC. And of course, Europe is represented within IRDiRC by EURORDIS, the global rare disease patient organization for Europe. And I'm sure you'll hear much more about EURORDIS as your meeting progresses.
Jeśli chodzi o europejskie organizacje pacjenckie, to w ramach EURDICA, który jest organizacją globalną, pacjenci z Europy są reprezentowani przez organizację Eurordis. To jest organizacja non-profit, więc pożytku publicznego, zrzeszająca ponad 1000 organizacji pacjenckich dla pacjentów z chorobami rzadkimi aż z 74 krajów. Myślę, mówi profesor, że jeszcze więcej na temat Eurordis usłyszą Państwo w ciągu dzisiejszej konferencji.
So I hope I've convinced you that patients' voices and the voices of patient organizations are well recognized by the bodies that fund research in rare disease and by the companies that develop new therapeutics for rare disease. But why is it so important to collaborate with patients? What do we gain by that? How do patients help us go more quickly from laboratory work to outcomes that are useful to you? So collaboration between science, clinicians, and families can speed the process of getting knowledge from a laboratory out to new therapeutics and diagnostics for patients. And I'll go on to give you just one of, I'll talk about one example of many, many, many possible examples that I could have chosen.
Myślę, że jak dotąd udało mi się Państwa przekonać, że głos pacjentów, organizacji pacjenckich jest wyraźny i bardzo dobrze słyszalny w procesie prowadzenia badań nad chorobami rzadkimi. Pytanie zatem, czemu tak ważne jest uwzględnienie obecności społeczności pacjenckich w tym procesie, który jest prowadzony od laboratoriów aż do leczenia i dlaczego zarówno organizacje naukowe, jak i sponsorzy chcą włączać pacjentów. Przykłady są niezliczone, ja podam Państwu jeden.
So this example comes from concerns Duchenne muscular dystrophy, and it concerns a collaboration that's been put together in the last couple of years called the Collaborative Trajectory Analysis Project. And this is aimed at accelerating the clinical trials for new therapeutics for Duchenne muscular dystrophy.
Ten przykład dotyczy pacjentów z dystrofią mięśniową Duchenne, a cały projekt o nazwie CTAP dotyczy projektu analizy, wspólnej analizy, collaborative, czyli polegającej na współpracy, która analizuje trajektorię, czyli proces realizowania badań klinicznych właśnie w dziedzinie dystrofii mięśniowej Duchenne.
So one of the major patient advocacy organizations for DMD drove the formation of this large collaboration that involves researchers, it involves drug developers, it involves clinical registries, and patient advocacy organizations. And prior to this, what was happening was that a clinical trial would take place and it would have 20 or 30 or 50 people enrolled in it, and it would produce some data. And then some other clinical trial would take place with another small population of people, and it would collect some data, but all that data was siloed. It wasn't shared back and forth among all these trials.
Dlaczego jest to takie ważne? Ponieważ zanim doszło do tak szerokiej współpracy, były realizowane badania kliniczne dotyczące różnych terapii w dziedzinie choroby DMD, czyli dystrofii mięśniowej Duchenne, ale ze względu na to, że to były tak małe społeczności, to gdzieś tam prowadzono badania na 20 pacjentach, gdzieś tam na 30, ale wyniki tych badań nie były ze sobą łączone. Dzięki tej szerokiej współpracy te wszystkie wyniki, mówiąc potocznie, trafiają do jednego wora i dzięki temu są szybciej dostępne dla większej ilości ludzi.
So what this project has done is to build a common platform where data sets that are generated in different clinical trials and also real-world data that comes from patients that are not in a clinical trial but are being treated by their physician for DMD, all that data can be harmonized so that it can be merged together and analyzed all together. So instead of looking at 20 or 30 or 50 patients, as you'll see, they can look at over 1,000 patients because they can integrate data from many different clinical trials and from the real world. And additionally, this platform provides a simple means of disseminating that data before it's published, not just to a single drug company that may be sponsoring a particular clinical trial, but to all the over 20 drug developers that are part of this consortium.
To konsorcjum stworzyło platformę, która udostępnia dane nie tak jak dawniej dotyczące wąskich grup pacjentów, które były poddawane badaniom klinicznym w ramach jednego czy innego badania, ale w tej platformie uzyskamy dane od 1000 pacjentów, więc można się w nie zagłębić i uzyskać więcej informacji na temat leczenia i badań klinicznych. A drugą zaletą tej platformy jest też to, że te dane, nie tylko więcej danych do niej dociera, ale też te dane mają większy zasięg. Stąd też można się natychmiast dowiedzieć prawie na całym świecie, jakie leki są badane. Akurat w przypadku dystrofii mięśniowej Duchenne mamy ich ponad 20.
So one publication that's resulted from this used data from over 1,000 Duchenne muscular dystrophy patients pooled from clinical trials and from real-world clinical settings. And the problem it addressed is that DMD patients are very variable in how the disease progresses. So in order to measure progression of the disease, there are a number of measurements of motor function. So for instance, how long it takes the patient to walk 6 meters is a measurement for progression of DMD. But because there's so much variation, it's hard to determine whether a difference is just from natural variation or whether, for instance, a therapy that's under clinical trial is actually effective and is helping the patients. So with this large number of patients, this consortium was able to rigorously develop thresholds for the minimal change in these assays that you can detect away from the background variation, and what's the minimal difference between a patient getting a drug and a patient not getting a drug that's clinically important. So this would not have been possible without the ability to merge To analyze a large number of patients, and this promises to make clinical trials in this area much more rigorous. And as you can see, oops, I'm sorry, as you can see, there is a patient organization that's among the authors of this research article.
Drodzy Państwo, wynikiem stworzenia tej platformy, o której mówiłem, w dziedzinie dystrofii mięśniowej Duchenne, między innymi jest ten artykuł. Zobaczcie Państwo, jak wielu jest autorów tej publikacji, ale w tym również jednym z autorów jest właśnie Francuskie Stowarzyszenie Pacjenckie. I ten artykuł powstał na podstawie danych zebranych od ponad 1000 pacjentów, którzy uczestniczyli w bardzo różnych badaniach klinicznych. Ich wyniki zostały udostępnione w ramach tej platformy. I to są wyniki zarówno z badań klinicznych, jak i już z prowadzonego leczenia. Co jest ważne, im więcej mamy tych pacjentów, tym mamy wartości, które można przybliżyć do tego pacjenta, który nas interesuje. Dlaczego? Dlatego, że jeśli chodzi o dystrofię mięśniową Duchenne, mamy bardzo duże zróżnicowanie dotyczące tempa progresji tej choroby. U jednych następuje ona szybciej, u innych wolniej. Stąd też im więcej mamy danych o różnych pacjentach, tym łatwiej jest znaleźć coś zbliżonego do konkretnego pacjenta. I to właśnie uzyskaliśmy dzięki takiemu zbiorczemu artykułowi, który zbierał tak liczne dane właśnie za pośrednictwem tej platformy.
And so that was just one of several papers. So many papers are now resulting from this collaboration, and they're all about developing more rigorous evaluation, more rigorous means of evaluating during a clinical trial whether a particular therapeutic is effective or not. So this serves to make the clinical trials more rigorous. It also serves to accelerate them so that the result of whether or not a treatment is effective or not will be made more quickly.
Im bardziej rygorystyczne jest badanie kliniczne, tym więcej możemy z niego uzyskać, a ono jest bardziej rygorystyczne, im więcej mamy danych. Stąd też naprawdę duża zaleta posiadania takiej platformy, która gromadzi takie dane, bo jeśli mamy bardziej ściśle ustalone kryteria badania klinicznego, tym skuteczniejsze będą jego wyniki i tym szybciej można będzie je potem wdrożyć w życie. A tutaj widzą Państwo kolejne przykłady publikacji dotyczących badań w dziedzinie dystrofii mięśniowej Duchenne, właśnie uzyskane za pośrednictwem platformy, o której Państwu mówiłem.
So finally, I want to just show you the scope of this partnership. So these are the patient organizations, and it's really the one in the middle here that drove the formation of this partnership. But you have three patient organizations working in the area of Duchenne muscular dystrophy and working together on this. And look, they've attracted 15 different clinical partners from all over the world to this collaboration. And even more impressively, they've got 24 companies. They've got pharma companies and they've got biotech companies that are active in this field and are working together to solve problems and develop new therapeutics for that these patients need.
Ja mogę dać pędzel na
Tutaj na slajdach kolejno wyświetliłem Państwu organizacje będące członkami tej platformy oraz partnerów i sponsorów. Jest to bardzo ważne, bo mamy aż 24 spółki, które wspomagają te badania, albo prowadząc je, albo finansując, tak aby w jak najkrótszym czasie, jak najskuteczniej uzyskać takie metody i środki leczenia, które pomogą w ratowaniu pacjentów chorych na dystrofię mięśniową Duchenne.
So one final point before I finish, I talked about this large consortium that a patient organization was able to catalyze, but patient organizations can also work on a small scale. Sometimes patients actually train themselves in the necessary science and do their own research into the disease that affects them or their family. Sometimes patients form their own companies to focus research on a particular disease area, and sometimes patients work very effectively as advocates to bring resources to the particular gene that affects them or their loved ones.
Pokazywałem wcześniej Państwu współpracę na bardzo szeroką skalę. Ta platforma jest ogromna, ale są też mniejsze skale tej współpracy, na przykład spółki, stowarzyszenia i organizacje, które zrzeszają członków rodzin, rodziców na przykład, pacjentów chorujących na choroby rzadkie, tak jak tutaj była to dystrofia mięśniowa. Dzięki takiej ścisłej współpracy na mniejszą skalę ci bliscy pacjentów uczą się, zdobywają wiedzę, prowadzą własne badania przeglądowe polegające na czytaniu artykułów, zrzeszają się w spółkach, a przede wszystkim też prowadzą lobbying, czyli działają na rzecz pacjentów, przekonując na przykład decydentów o znaczeniu prowadzenia badań w danej dziedzinie.
So I suspect I'm about out of time. I'm very grateful for the opportunity to speak to you all this morning, and please accept my very best wishes to you for a successful conference. Thank you very much for your attention.
Rozumiem, że czas przewidziany na moje wystąpienie dobiega końca, dlatego też bardzo Państwu dziękuję za uwagę, życzę udanych obrad i cieszę się, że mogłem być uczestnikiem tej konferencji.